Witam, to ja, Miedzianos. Próba 135. Gra PUBG, tryb FPS. Co mecz? Idzie jak... <laughs> Nie będę się chwalił, ale tragicznie. To jest ostatni mecz dzisiaj chyba w tą grę samemu i idę na Warzone. Warzone. Bo jest naprawdę tragedia, nie? Tragedia. Skoczymy gdzieś daleko od cywilizacji, kurwa. <laughs> O, tu może być. Nie przy żadnych miastach hardkorowych, tylko gdzieś tu bliziutko. W tych drzewkach tu, o. Muszę go już złapać. Tylko gdzie by on mógł uciec? Ładnie. Czasem warto gonić. Dawaj, dawaj, dawaj. No to też dawaj. No a teraz oni mieli pecha. W końcu ktoś ma pecha. A nie ja. Kurde felek. A my wracamy i idziemy lutować teraz na spokojnie. Nie wiem, czy czasem trzy osoby nie skoczyły tak po prawdzie. No lepiej to niż to, co mam.
Kurde! Trzeba było nie lutować. <laughs> Dawaj, dawaj. Siódemki. I to migan weźmiemy, no. Dyma. Jeszcze jeden? Jo, jeszcze jeden. Ja pierdolę! Kurwa mać! Aż mi Kenny spadł, nie? No co za kurwa pojebana gra to jest, nie? Chuj, trzech zabiłem, nie tak źle, nie? No kutas mi rzuci jakiegoś granata. Dziękuję bardzo za grę, do widzenia.